Chłopiec tutaj sprzedaje lemoniadę przed Lidlem, więc mam portfel, mam torebkę, idziemy wspierać takie dziecięce biznesy. A w jakiej cenie lemoniada?
Duża 8 zł, mała 4 zł.
Słuchajcie, przechadzam się po pięknym Białymstoku. Jestem po spotkaniu z Marlenką, biznesowe sprawy, dużo motywacji, pozytywna energia. Taką miałam ochotę na kaczkę, więc byłyśmy w Doho Sushi, zjadłam pyszną kaczkę. I teraz lecę dalej, zaraz spotykam się z moimi rodzicami, bo dziś są urodziny mojej mamy i dzisiaj robimy grilla. Piękna pogoda, drugi dzień już w Białymstoku, upalny i tak ma być, więc bardzo, bardzo się cieszymy z tego powodu. Słuchajcie, w IKEA tyle ludzi, zresztą powiem Wam już w domu historię naszego dzisiejszego wypadu. Finalnie wszystko się udało, ale przyszliśmy do Maka szybciutko. Także pojedzone w Maku, bo w IKEA było, słuchajcie, tyle ludzi, żebyśmy musieli czekać chyba, słuchajcie, z 2 godziny, żeby zjeść. Nie, chodźcie, chodźcie, bo już czekają na nas. No, także lecimy teraz kierunek do domku. W końcu nareszcie udało mi się usiąść na spokojnie i się do Was odezwać. No powiem Wam, że jakoś brakuje mi tu takich pogadanek, że wiecie, stawiam sobie statyw z aparatem i do Was mówię. Pokazywałam Wam jakiś czas temu, że kupiliśmy w Action taki wiatraczek i powiem Wam, że bardzo fajnie się sprawdza. Naprawdę jest bardzo przyjemnie, włączamy go sobie w nocy, teraz też jest włączony, więc od razu jak oglądacie na słuchawkach jest zbyt głośno, to przepraszam, ale tak jak mówię, tutaj chodzi sobie wiatraczek, żeby było przyjemnie, bo dzisiaj znowu turbo upały. Jak widzicie już po tytule, nie wpuścili nas do IKEA i po prostu tak się uśmieliśmy, dlatego że była to taka wyprawa, wiecie, ja już Krzyśkowi dziurę wierciłam i jakoś nigdy nam nie było po drodze, żeby pojechać. Natomiast Stwierdziliśmy, jedziemy, mogliście już zobaczyć, no i pojechaliśmy. I słuchajcie, zajeżdżamy, też Wam nagrałam pod IKEA na Targówku, bo my jak jedziemy z Białegostoku, to słuchajcie, od razu wjazd pyk do Warszawy i mamy IKEA. No i słuchajcie, podjeżdżamy, ja tak mówię, kurczę, jakoś jak mało samochodów, ale już taka podekscytowana, dlatego że mój teść chciał po prostu kilka rzeczy sobie kupić. My chcieliśmy też kupić dwie komody, co finalnie zrobiliśmy. No i słuchajcie, podjeżdżamy, mówię, kurczę, co to tak pusto, tutaj coś jest podejrzana sprawa jakaś. Mówię, może faktycznie mało ludzi, takie upały, wszyscy gdzieś pojechali, wiecie, się opalać, gdzieś nad wodę. No i podjeżdżamy, ale patrzę, że ludzie się wracają, patrzę, że stoją, Boże, zabrakło mi słów. No kto stoi? Pracownicy w żółtych koszulkach i odsyłają ludzi z powrotem. No więc mówię, idę, zapytam, co to się tutaj takiego wydarzyło, podchodzę i pani mówi, no nie wpuścimy was dzisiaj niestety. Ja mówię, Jezu, specjalnie przyjechaliśmy, taką mieliśmy ochotę sobie pochodzić, zjeść klopsiki, których finalnie też nie zjedliśmy. Zaraz wam zresztą opowiem. No ale pani mówi, że od 2:00 w nocy nie mieli prądu i po prostu nie ma sensu tu stać i czekać, także nie wpuścimy dzisiaj państwa, więc nie zostaliśmy wpuszczeni do IKEA. No ale sprawdziliśmy, że jest jeszcze jedna IKEA w Jankach, czyli po drugiej stronie, pół godzinki jazdy od tej IKEA na Targówku. A więc mówimy, no jedziemy, no jak już przyjechaliśmy, to jedziemy. No i wszystko, słuchajcie, zakończyło się sukcesem. Ale było tak dużo ludzi, Jezu, ile było ludzi, kochani. No wiecie, ta zamknięta, więc ludzie, którzy mieli ochotę ten dzień spędzić w IKEA, po prostu pojechali do tej drugiej. No ale słuchajcie, zaraz Wam pokażę, kupiliśmy kilka rzeczy. Nie zjedliśmy klopsików, wylądowaliśmy w McDonaldzie. Nie wiem, czy Wam o tym wspominałam, bo już nie pamiętam. Dlatego, że było full ludzi. Było tak dużo ludzi, że musielibyśmy stać 2 godziny w kolejce, więc wylądowaliśmy po prostu w McDonaldzie. Kupiłam tylko Leosiowi hot doga w IKEA, jak Krzysiek z teściem stali w kolejce. No właśnie, Boże, kolejna sprawa, którą muszę dzisiaj tutaj poruszyć. Za chwilę. Po prostu mam wrażenie, że tak dawno nie siedziałam i nie rozmawiałam z wami. Mam również o tym opowiedzieć. Kurczę, no tak długo nie siedziałam, wiecie, tak stacjonarnie nie rozmawiałam, że mam milion rzeczy wam do powiedzenia. W każdym bądź razie, słuchajcie, kupiłam Leosiowi hot doga, bo Leo mój na przykład nie jada pizzy, frytek, burgerów, nie lubi fast foodów. Czasem skusi się na hot doga z Żabki czy na Orlenie, więc kupiłam mu hot doga, w McDonaldzie wypił po prostu sobie szejka, więc wylądowaliśmy w McDonaldzie. Finalnie zakupy się udały, ale w IKEA spędziliśmy, nie wiem, z 4 godziny, dlatego że Kupiliśmy właśnie dwie komody do salonu, które bardzo chciałam, zwykłe, proste, takie najbardziej podstawowe komody właśnie, które możecie dostać w IKEA. Mój teść chciał też sobie do pokoju, słuchajcie, nową taką komodę kupić. Kupiliśmy też szafkę na buty, więc tego Wam teraz nie będę pokazywać. Pokażę Wam to, co kupiliśmy. Ja jak tylko weszłam, to zobaczyłam przepiękną lampę. Pokażę Wam ją na końcu. No tak mi się spodobała ta lampa, że jak ją zobaczyłam, to wiedziałam, że po prostu z tą lampą ja muszę wyjść. Nie ma w ogóle innej opcji. Tym bardziej, że tak jak mówię, kupiliśmy te dwie komody, które dotrą do nas. Chcieliśmy je załadować w ogóle do samochodu, ale się nie zmieściły, więc zamówiliśmy transport i komody będą u nas jutro. Więc jak ja sobie wyobraziłam te dwie białe komody i tą lampkę na jednej z nich, no to po prostu się zakochałam. Dobrze, więc pokażę Wam kilka rzeczy, a potem powiem to, co jeszcze Wam chciałam powiedzieć. Lampkę pokażę na końcu, szafka na buty, komody, to już tego Wam nie będę pokazywać, po prostu przy okazji jakiegoś vloga Wam pokażę, jak już będą złożone. Słuchajcie, Krzysiek znalazł kwiatek kawa. Ja w ogóle nie wiedziałam, że taki kwiatek jest, więc kupiliśmy mojej mamie i kupiliśmy nam. Zobaczcie, jaki piękny kwiatuszek, on stoi sobie u nas w kuchni na wyspie. I mówię do Krzyśka, kurczę, ale nie mamy doniczki. Ja już tak naprawdę, wiecie, ten dział z roślinami jest na samym końcu, ale przypomniało mi się, że mam tą, którą bardzo lubię i zobaczcie, jak pięknie tutaj ta kawa pasuje. Także no śliczna, prześliczna. W ogóle uwielbiam vibe IKEA, lubię tam być, no lubię, po prostu lubię. Także tak jak mówię, nastawiliśmy się na takie większe rzeczy. Tutaj kupiłam jeszcze Leosiowi takie zwykłe niebieskie prześcieradło na gumeczce, bo takie preferujemy, takie najbardziej lubimy. Tutaj słuchajcie, mój teść wziął sobie takie ręczniczki piękne, żółciutkie, więc od razu Wam pokazuję. I wziął też sobie jakiś taki malutki kocyk. No tego jest mnóstwo. Było bardzo dużo pięknej pościeli, bardzo dużo poduszek. Naprawdę mnóstwo tego wszystkiego. Ja natomiast dokupiłam sobie jeszcze, słuchajcie, trzy pojemniki, dlatego że muszę się wziąć za moje szuflady, szafki, za przechowywanie. Większość rzeczy już po prostu sobie zrobiłam taką, wiecie, segregację, organizację. Mam dużo pojemników z Pepco, dużo z Sinsay, ale jeszcze przechadzając się po IKEA stwierdziłam, że wezmę te trzy. One są fajne, bo one są wąskie i one bardzo mi będą do jednej takiej wysuwanej szuflady pasowały, także wzięłam takie trzy. Czekajcie. Dobra, troszkę będzie głośno. Tu jest, proszę bardzo, jeszcze jeden pojemniczek. No i słuchajcie, od jakiegoś czasu też już się zastanawiałam nad patelnią. Bardzo chciałam taką, słuchajcie, patelnię stalową i powiem Wam, że Marta, z którą współpracuję, dietetyczka, pozdrawiam Cię Martuś serdecznie, cały czas używa takiej patelni, no i stwierdziłam, że ja też chcę i wiem, że ona ma swoją z Ikea, no i było trochę ich do wyboru i nie wiem, czy kupiłam dobrą, ale wiecie. No i też Marta mówi, o, ja muszę Cię nauczyć, pokazać Ci, jak na takiej patelni się smaży, bo jest zupełnie inaczej niż na teflonie. Trzeba ją najpierw przepalić, ale Krzysiek mówi, że wie, o co chodzi. Ja nie wiem, o co chodzi. Także taka patelnia 89 zł ona kosztowała, czy 89,99? Było ich kilka do wyboru, ja się zdecydowałam na tę. I dwie ostatnie rzeczy, słuchajcie, no ja po prostu nie byłabym sobą. Do mojej czarnej kawki taki piękny kubeczek. Zobaczcie, no śliczny. Ja nie wiem, on kosztował chyba 7,99, tak mi się wydaje, ale jest przepiękny. Wiecie, jak ja piję czarną kawę z ekspresu, to taki kubeczek jest dla mnie idealny. I to, słuchajcie, też na moją czarną kawkę. No nie oceniajcie, nie pytajcie, ale lubię takie rzeczy. A jak już byłam, to coś musiało wpaść w moje ręce. No po prostu musiałam wrócić z czymś oprócz komody, szafki na buty i takich spraw. Także zaraz Wam pokażę jeszcze lampę, która jest cudowna, a jak komody dojadą, powtórzyłam się już kilka razy, to na pewno gdzieś tam Wam je też pokażę. I kolejna kwestia, co z teściem. Czy teść dalej mieszka z nami? Słuchajcie, to jest chyba raczej oczywiste. No słuchajcie, nie wysłaliśmy go na Księżyc, ani z powrotem do Londynu. Mój teść ma się świetnie, mój teść mieszka z nami i wszystko jest bardzo fajnie, bardzo dobrze i bardzo się z tego cieszymy. Także w tej kwestii się nic nie zmieniło, nie poleciał na Księżyc, jest z nami. Coś tam teraz akurat jest na etapie zmian w swoim pokoju, właśnie dlatego też pojechaliśmy, żeby on sobie tam upatrzył sobie jakąś online komodę, także też sobie zakupił. No jest fajnie, słuchajcie, jest fajnie, jest dobrze, tak jak powinno być, więc bardzo, bardzo z tego się cieszymy. Więc przypomniało mi się, że muszę o tym powiedzieć, bo są pytania, co dziwne, słuchajcie, te pytania są na Instagramie, w jakichś wiadomościach prywatnych. Dlaczego nic nie mówisz o teściu, czy mieszka z wami, czy już nie? Więc jest, ma się dobrze i nawet zobaczcie, takie piękne musztardowe ręczniczki sobie kupił. Dobrze, kochani, czy ja Wam coś jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam Wam na pewno pokazać jeszcze tutaj takiego mojego ulubieńca, bo ostatnio też dużo osób mówi, że mam takie glow na twarzy i słuchajcie, mam taką perełkę. Mam taki produkt, do którego w ogóle bardzo sceptycznie podchodziłam. Ja dostałam ten produkcik do twarzy w jakiejś paczce PR-owej. Natomiast na początku do niego w ogóle sceptycznie podeszłam, mówię, nie, to nie dla mnie, buzia będzie mi się świecić, ja nie, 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 nie. Ale słuchajcie, teraz używam codziennie i po prostu bez niego już sobie nie wyobrażam. To jest tak super produkt i to jest jakby wszystko w jednym, także zaraz Wam pokażę. No i dobra, słuchajcie, aha, bardzo ważna rzecz, bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, w piątek 19 O 7:30 będzie ekstra vlog i będzie w końcu vlog z tureckimi moimi zdobyczami, co warto kupić w Turcji, bo mówiłam Wam, że jakby powinien się teraz pojawić, jednak stwierdziłam, że zrobię to w takim ekstra vlogu, więc piątek 19, 7:30 będzie vlog, będzie film, co przywiozłam z Turcji, co warto przywieźć, na co zwrócić uwagę. Także jeżeli jesteście ciekawi, widzimy się w piątek, po prostu od razu po tym vlogu. Jak wy to oglądacie, to jutro. No właśnie, także tak. Także tak, kochani, dobra. Żebym nie zapomniała, co chciałam pokazać. Chciałam pokazać lampkę i coś, co daje piękny efekt rozświetlenia i glow na twarzy. Dobra, mam to, słuchajcie. To jest to coś, co daje takie piękne glow. Słuchajcie, usiądę i muszę Wam ten produkt pokazać. Tak jak mówię, na początku myślałam, że to coś zupełnie nie dla mnie, ale teraz uwielbiam i to jest Rimmel Multitasker. I tutaj mamy primer, mamy rozświetlacz i mamy taki glow booster. I powiem Wam, że ja mam w odcieniu 002. Powiem Wam, że to jest tak fajny produkt. Takie fajne glow daje. Także jeżeli szukacie takiego, wiecie, summer glow, takiego pięknego blasku na twarzy, żeby buźka wasza wyglądała taką zdrową, promienną, rozświetloną. Ja w ogóle też jestem taką osobą, która nie lubi dużo nakładać na buzię. Ja kocham kremy CC, kremy BB, Chanel, Vitalumiere Aqua, to jest jeden z moich ulubionych podkładów. Teraz cały czas też stosuję z Bourjois ten krem BB. BB i no, ten produkt, on w ogóle ma taką bardzo lejącą konsystencję, zobaczcie, ale jest cudowny, cudowny. Potem tylko przypudrować nosek, trochę bronzera i naprawdę, jeżeli potrzebujecie fajnego rozświetlenia, to jest po prostu mój must have, to jest po prostu moje odkrycie. Słuchajcie, mam lampkę i nie wiem, czy nie lepiej by było pokazać mi Wam ją, jak ona już by sobie stała na komodzie, bo jak ja coś z nią za chwilę zrobię, jak ona mi się potłucze, to ja zwariuję. Lampka jest tak piękna, słuchajcie, jest przecudowna. Trochę bolało, bo kosztowała 220, chyba 9 zł. To nie jest jakoś mało, ale jak ja ją sobie wyobraziłam, no teraz też nie będzie takiego efektu na komodzie, to oszalałam. Ona jest w ogóle pistacjowa. Można ją złożyć na dwa sposoby, także no coś pięknego. I wiecie co? I jak ją włączymy, podłączymy, to nie świeci się klosz, tylko świeci się ta tutaj podstawa pistacjowa. No lampka jest po prostu przeboska i ona nigdy nie wyjdzie z mody, bo jest taka ponadczasowa, piękna. Także jestem z niej bardzo, bardzo, moi drodzy, zadowolona. Dobrze, słuchajcie, w tym vlogu ja nie będę przedłużać, dlatego że ja mam pewien plan, żeby vlogi teraz były troszeczkę częściej, bo stwierdziłam, że ostatnio Was troszeczkę zaniedbałam, więc dzisiaj się już pożegnamy. Widzimy się w piątek o 7:30.
No i później w poniedziałek, więc tak, ja już tutaj zaczynam nagrywać kolejnego vloga. Myślę, że nawet dzisiaj zacznę, a będzie fajny, będzie też dużo się działo, bo przyjeżdża mój brat z bratową, będziemy sobie chillować w ogrodzie, będzie grill, będzie bardzo fajnie i przyjemnie, więc też mam zamiar troszeczkę ponagrywać, więc dzisiaj już nie będę przedłużać, widzimy się w piątek, a później w poniedziałek. Także pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, mua, pa!